Cześć, siemanko, witajcie wszyscy, wszyscy bardzo serdecznie z tej strony King Bujal. Dzisiaj wbijamy sobie Globala na skrzydłowym, jest ze mną Leo, Wiśnik, aka Wiśnia.
Siemanko.
No i postaramy się wygrać ten mecz i wbić mi Globala.
Siemanko. Łatwo nie będzie, ale damy radę.
Dokładnie. Skąd my to już wiemy? Stąd, że wstępniak się dogrywa.
Czemu? <laughs> Nie wydaje mi się.
<laughs> Oj tam, zresztą zapraszamy do odcinka.
Miłego oglądania. Masz staty na -1.
O kurwa, to nie pokażę tego ludziom.
I jeden D to ogólnie, więc teraz nie klikaj tabulator przez najbliższe 3 rundy.
<laughs> Jeśli w ogóle coś zabiję, szczerze mówiąc na Nuke'u tutaj na tym, ogólnie bardzo lubię Nuke'a, ale
Pamiętaj, pistoletówki must have.
na skrzydłowym nie lubię. Nie, dla mnie to najważniejsze to jest wygranie tego meczu.
Czyli pistoletówki są potrzebne, bo bez tego nie ma ruchu.
No to powiem ci, że to jebałeś jak Hanka w kartony, nie? Drzwi małe coś.
Okno i drzwi.
No i już lewo, prawo. Słyszysz? Zamknij drzwi, możesz na raz. <laughs> Nice. No, trochę lipa, że wyszedłem wtedy, no niestety.
Nie oślepiłem go. O, sorry, bo łatwiej mi się gada pod altem w grze, ale może być i
Ja spróbuję ich spuszować z tym UMP.
Dorsy dół. Dorsy dół.
No gościu mi jaką bułę sprzedaje, minus 57, no. Ten z makiem to było bice 57. Nice. Brawo, Wiśnio. Nie no, jak wbiję Globala, to chyba będzie tytuł odcinka. Leo kieruje mnie, nie? Do Globala.
Wyzywa mnie, że on cheat.
Nie wiem, bo jest głupi, no. Dropniesz tego maka?
O, sorry. A dobra, zostań.
Na zdrowie.
Nie, jak to.
Po głowie jest jeden. Małe drzwi. Po głowie z maka. Chyba cofnął.
Jest tu.
Tak? Dobra. Czekaj, bo ja mam 30. Masz flesza? Dobra, leży.
Ale mnie brzuch boli.
No co defensywnie teraz, jak mamy te rifle. Ja mogę ci popatrzeć małe drzwi od catwalka. Leży.
Super.
Paka.
Patrzę dolne drzwi.
Może mi wyjść z akwarium?
Nie, bo nie ma rozbitego.
Dobra. Wciąż paka tutaj.
Jest tu. Super. Czemu on mówi, że cheat, jak on nie może w plecy z Digla, tak?
Nie wiem, no. Może to są globale na fejku, wiesz. Nie no, muszę odzyskać tego globala, żeby potem widzowie, wiesz, nie gadali, że ja chujowy jestem.
Teraz to tylko globala, już tylko w MM.
Drzwi małe. Po głowie jestem. Leży. Paka. Ja mam loa. Mi się wydaje, że on tego, to akwarium przejdzie, ewentualnie dużych. Tak, jest tu? Brawo. Super wiśnia.
Dawaj tego kałaka, dawaj, nie dobiegnę.
A, bo ty po kałachach chciałeś, sorry, że się tam zblokowałem.
Tak bym nie dobiegł. Byłem.
A.
Akwarium po drugiej stronie ma.
Na BH byś dobiegł. Małe. Leży. Nie robią wciąż to samo, ci idioci. Mokuję.
Kurde.
Ja mam 50.
Jest okno. Okno, uważaj, idź do prawej strony, nie widzi.
Okno? Dobra, idę, czekaj. Cofnij, cofnij.
<clears throat> Na czas teraz.
Obity. Maloła.
Nic nie widzę. Okno! Minus 6-7 tylko. Robisz to. Czas. Podchodzi. Brawo, super. Weź SG. Albo dobra, kałach już może być w sumie. Jeszcze raz patrzę małe.
Pod dołem. Znaczy w tej wnęce.
Ninja. To jest. Ojojoj! On 99 w jednym dostał. Nie.
Dlatego MK to Stonks. Trafiłeś go w łeb, ale on cię dobił.
No wiem.
Dobra, jedna runda to jeszcze nie ma tragedii.
No niby nie, ja się wtedy lepiej czuję tutaj. Małe drzwi. Minus 24 tylko. Nice. Słyszałeś? Super wiśnia, ekstra. Robimy ich. Ale te moje staty dzisiaj, ja pierdzielę, mi ci nic nie wychodzi kompletnie. Nie wiem, może dlatego się nie wyspałem.
Muszę zobaczyć. Ja w ogóle nie spałem. Znaczy spałem trochę, ale tak mnie boli brzuch. Astralis numer 1. Gościu jest z Rosji, nie ma nic pokazanego w cesie, więc nie wiem ile ma godzin ten pierwszy.
Ale wiesz, raczej nic nie mają. Dobra, chodźmy małe drzwi na pełnej. Masz jakiegoś smoka na pakę?
Nie, mam najda na drzwi swoje.
Powiedz, kiedy podchodzić, bo jestem na małych.
No ja drugi flash teraz rzucam. 3, 2.
No. Rampa i ninja. Rampa obita. Minus 48. Nie no, Glock na daleko to jest beznadziejny. Eko?
No tak, eko, eko.
Ja bym
Znaczy ja tylko CZ-kę, nic więcej.
Też lepiej jakbyś smoka kupił, no ale dobra, nieważne.
No to wyklika się.
Może akwarium podjedzie, ty.
On może już iść akwarium.
Ja bym we dwójkę akwarium podjechał.
Mógł podjechać akwarium.
Nice, super, biorę. Oto P90. Od rampy! Ja mam 12, bierz.
No, idę od dolnych drzwi. Idę od dolnych drzwi.
Dobra, idę do ciebie, bo ja mam loa. Bierz tą broń ode mnie.
Nie, nie, na daleko P90 to też nie.
Dobra, to zagram na...
Na planta gry. Do ninja.
Jest, no. Nie możesz ginąć. Dobra.
Razem, 3, 2, 1.
Nic mu nie
Dobra, nie miałem HP, 54 mu zabrałem.
Ja nic mu nie zabrałem, cholera jasna. No dobra, mam pakę, więc dobre eko.
No Jezu, my te pistole przegraliśmy, no to nie, nie. <laughs>
I co, znowu misja od nowa. <laughs>
Nie, nie od nowa, no bo to zalicza po rundzie. Jeszcze dwie muszę zrobić, miałem trzy do zrobienia.
No tak, no ale jeszcze jeden skrzydłowy będziesz musiał robić, nie?
Mam nadzieję, że jeden.
<laughs> No w sumie. Dobra, najważniejsze, byśmy ten mecz wygrali, nie?
AWP mogę mieć już.
Jest akwarium, przy akwarium. Dwóch tam jest. Dwa najdy poleciały. On chyba na ninja kutabani, wiesz? Kurwa, nie widzę pedała. Masz jakiegoś flasha rzucić?
Jest ninja chyba, już rzuciłem dwa, jest chyba na ninja. Nie, nie, jest pod rampą.
Trochę za późno, wiesz?
84 mu zabrałem. Jeden był na górze, do bliska, drugi pod rampą.
Za późno info, bo ja chciałem pikować ninja, nie? Agresywnie.
Znaczy on był na ninja, tylko przeszedł. Potem tak bokiem na rampę.
Tak, ale timingowo mnie trochę to zruchało, nie? Bo ja popatrzyłem tą ninja, jak powiedzieć rampę.
Dobra, trzeba agresywnie. Ja muszę wylecieć tak na agresję, bo to
Leży jeden. Ja mam loa. Gdzie? Super. Ekstra. Ja ci dam kałacha.
nie ma takiego bicia gościu.
Dam ci kałacha. Trzymaj.
Nie, Galil też jest dobry.
Ale ja nie chcę grać kałachem.
Nie, nie, to masz Galila.
A tobie się bardziej przyda.
<laughs>
Nie, ja w tym meczu botem jestem, gościu.
Galil to jest dobra broń i tania.
Ja zawsze wolałem SG od kałacha i tu tak zdecydowanie.
Dobra, tu jest to, tu jest to.
Szyby! Ty otworzysz drzwi?
Tak.
Jednej szyby. Rampa. Daj jeszcze jednego flesza.
To nie mój flash był.
A. Co? Dostał, u mnie dostał hita, rozbił się na ścianę i dostał 0 HP. Co jest z tą grą?
To chyba był mój ślad, wiesz?
Ale u mnie było ten, nie że rozbił się na ścianę, tylko że było widać, jak się tam, wiesz, coś pluska, jak dostałby w rękę czy coś.
Aha. Bok. Leży szyby. Jeszcze jeden chyba tu jest. Gdzie?
Ninja.
Dobra. Co? Low HP. Minus 74. Na ninja. Super. Dobra, będzie to na YouTube. 3, 2, 1. Powrót do globala.
Wbiłeś?
No. Będzie na YouTube.
Ciekawe, co oni mieli. No.
Supremy mieli. Nie no, ale w tym meczu to nie zasłużyłem na globala. Nie grałem gówno, szczerze mówiąc. No ale dobra, no global jest przynajmniej.
Dobrze było. Tamten gościu dużo granatów wrzucał, ten pierwszy.
No. Ja też w tej ostatniej rundzie to przyszedłem po prostu z tym jednym typem na heady. Z drugim to zważyłem full auto, ale dobrze jest.
No i
No to dzięki za odcinek w ogóle, Wiśnia, nie? Tam pożegnaj się.
Tak, no, to nawet nie wiedziałem, że nagrywasz, więc spoko.
No, <laughs> to taka niespodzianka.